Po pierwsze, jak pani dyrektor urząd dzisiaj postrzega rynek energii elektrycznej? Na ile uważacie, że jest to rynek otwarty i naprawdę konkurencyjny? Z jakimi kwestiami się na co dzień spotykacie? W jakich tematach musicie zajmować stanowisko? A kolejne pytanie o przyjdę w odpowiedzi na to. Dziękuję bardzo.
Za zaproszenie w dyskusji w dzisiejszym panelu kluczowe aspekty polityki energetycznej, albowiem temat bardzo bieżący z racji ustawowych zadań, którymi zajmuje się Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. A mam tutaj na myśli dwa ostatnio przeprowadzone raporty, na pewno Państwu znane. Pierwszy z 2010 roku, który dotyczył ochrony konkurencji i konsumentów, i drugi świeże bułeczki, bo 2011 rok, pozycja konsumentów na rynku energii elektrycznej. Zgromadzone materiały podczas opracowywania tego ostatniego raportu pozwoliły nam na stwierdzenie oczywistej oczywistości, <laughs> że rynek energetyczny w Polsce jest rynkiem o bardzo wysokiej koncentracji. Konkurencja nie może rozwijać się na nim w sposób naturalny. Jest wymuszona, wymuszana przez odpowiednie uregulowania zawarte w ustawie Prawo energetyczne oraz w unijnych pakietach liberalizacyjnych. Ale żeby nie powiało grozą, bo nie takie są moje intencje i przecież tak w efekcie nie jest, ponieważ jest coraz lepiej, bo wprowadzane sukcesywnie zmiany coraz bardziej otwierają nasz rynek energetyczny na konkurencję. Coś, co kiedyś było niemożliwe, bo był monopol, obecnie, jak wiemy, stało się realne. Wprowadzenie mechanizmów rynkowych jest możliwe na szczeblu wytwarzania oraz obrotu energią elektryczną. W przypadku spółek obrotu możliwość zaistnienia konkurencji daje oczywiście wdrożenie zasady TBA. Obecnie jednak, jak wiemy, zdecydowana większość odbiorców indywidualnych obsługiwana jest przez spółki należące do czterech pionowo zintegrowanych grup energetycznych, mimo że czynnie działa na tym rynku 30 podmiotów. Skutki tej dysproporcji widoczne są przede wszystkim wśród gospodarstw domowych, które w niewielkim stopniu zmieniają dostawców prądu, gdyż nie mają bodźca w postaci konkurencyjnej oferty cenowej. Obecną sytuację mogłoby zmienić uwolnienie cen energii elektrycznej, Można się spodziewać, że sytuacja ta doprowadziłaby do wzrostu cen energii elektrycznej, tak jak to było w przypadku odbiorców przemysłowych. Ponadto obecnie funkcjonujący system, w którym taryfy poszczególnych dostawców zatwierdza prezes URE, nie jest modelem ani idealnym, ani modelem docelowym. Niewątpliwie doprowadzenie do konkurencji cenowej pomiędzy spółkami będzie napędzać konsumentów do zmiany sprzedawców prądu. Naszym zdaniem, co też jest oczywistą oczywistością, na wypadek gdyby ceny energii nadmiernie wzrosły, bardzo ważne jest, aby zadziałały odpowiednio mechanizmy rynkowe i wtedy, jeżeli nie zadziałają odpowiednio mechanizmy rynkowe, aby w sposób należyty ochronić odbiorcę wrażliwego. Czyli podsumowując, należałoby powiedzieć, że przy obecnej strukturze rynku energetycznego możliwości rozwoju konkurencji cenowej są niewielkie. Dopiero zapewnienie polskim konsumentom dostępu do atrakcyjnej cenowo oferty powinno uruchomić mechanizmy rynkowe i poprawić pozycję odbiorców. Tym samym dalsza koncentracja w sferze wytwarzania lub sprzedaży energii elektrycznej powinna być w naszej ocenie poddana wnikliwej analizie, albowiem zmniejszenie i tak niskiego poziomu konkurencji jest sprzeczne z interesem publicznym. Dziękuję bardzo, może tyle na razie.
Dziękuję bardzo. Czy